Okej, lecimy jeszcze raz i zobaczymy jakie, no dobra, w sumie jakiś, chociaż oni, nie wiem w sumie jaką postać wybrać tak szczerze. Mamy dużo takich strzelców niby, więc przydałby się jakiś taki. Wezmę po prostu Tryndamerę, tak dla. On jest takim trochę niby dżungler, ale. Czemu jego tekstury się tak zapadają w sobie, jak ja gram na najwyższych? Aha. Mhm. Czekamy, mamy złodziejkę czarów Lux, Tryndamerę, Tristanę, Malphite i Mastera Yi. A oni mają Gravesa, Brauma, czyli pana z Legends of Runeterra, Jhin. Wiem, kto to Jhin, spokojnie, Twisted Fate. O, Twisted Fate był. Nie wiem, jak jest w Wild Rifcie, ale na turniejach jest najczęściej wybierany i często go banują po prostu przez to, bo jest jakiś taki super mocny. A zapomniałem w ogóle, co już ma ten Tryndamere. Ja nim grałem chyba jeden mecz. I dobra, no to ja pójdę tędy. Dobra, poczekaj. Co to robi? Aha. Zmniejsza pobliskim wrogim bohaterom obrażenia od ataku. Aha, czyli że wirujące cięcie to będzie czymś moim. Ja lubię takie rzeczy, które wiesz, atakuję gościa i mam tu du dum, du du dum i nie wie, co się zrobi, bo nagle gościa stunuje na przykład i a! I czemu on już nie ma many? Fiora to jest złodziejka many? Nikt mi o tym nie powiedział? Okej. Gdzie jest moja mana? On nie ma many po prostu, to jest postać bez many, no dobra. Dobra, nie załapałem, o co chodzi. O nie! Dobra, idę sobie dżungluję. Elo! Walić cię. Nie wiem, co to nawet daje ten buścik, ja już zapomniałem. O, na przykład jak się ten... Jak to powiedzieć? Jak omijać ataki takich. No nie no, ja nawet z nim przegram, jeszcze mnie zabije. Co to na przykład robi? To mnie przyspiesza! Przyspiesza! Zobacz, jak dla ciebie to zostawiłem. Masz sobie, Dariuszek.
O, no dobra, doskok. To jest coś. A to? Co to robi? Mam nadzieję, że to nie jest coś takiego jak u Yasuo. Staje się niemożliwy do zabicia na 5 sekund i zyskuje 5. O! O, to jest dobre. To jest dobre. Mam nieśmiertelność na 5 sekund. To jest idealne. Czyli, że to nie jest tak jak u Yasuo, czyli o, jak przeciwnik jest w powietrzu, to użyj tego, to on go ciachnie. A co mnie to obchodzi? Rzadko kiedy przeciwnik jest w powietrzu, kiedy ja gram. <laughs> O, tu walną wizję. Dobra, póki jest szansa, póki jest szansa. Dobra, zdarza się po prostu. Teraz trzeba te... Zapomniałem, jak one się nazywały! Kranki, krapy, nie wiem. Nie chcę się na pewno z nią bić. Muszę się znowu Nie, ja niszczę jakiegoś kwiata. Nie ma kwiata, no dobra, idę się tam biję. Dobra, teraz. Pyk. Uciekam. Teraz mogę już uciec. Jeszcze mnie podpaliła. Nie pal mnie. Ojeju, w sumie mógłbym się tylko O tak, bo ona mi zabierze healka. No, to jest dobry pomysł. Co to jest to czerwone, co mi się tak ładuje? Ja nie czaję tego. A już mi się przestało ładować. Aha. I co? Co, kurczak? Sama jesteś kurak. Kurczak in the party. No nie, tak mało jej zostało, tak malutko. Teraz się uleczyła od czegoś, nie wiem nawet od czego dokładnie. Jest, mam nieśmiertelność. Nieśmiertelność na wieki. A jakie przedmioty też się opłaca kupować? Właśnie miałem obejrzeć, jakie są ten teraz dobre postacie w TFT. Bo miał być jakiś patch chyba? Chyba? Albo po prostu miały się coś zmienić w... Oj. A, żeś mnie walnęła. Dobra, dawaj, Master! Master E! Robisz to! No i brawo ty! To jest to. To będzie najlepsze. To osłabienie też punktów, no dobra. Dobra, walimy wieżę. Jakby co, ja tak lubię klikać. Wiem, że jak tak zostawię, to on będzie sobie już tą bił, tą wieżę. Ale ja i tak już tak z przyzwyczajenia wolę sobie tak poklikać. Lepsze jest to, że moje miniony cały czas podchodzą tutaj. O, dobra, zaraz ich nie będzie. Ale to i tak mocno już jest obita ta wieża. Jakby nic nie jest... O!
Dobra, uciekamy sobie. Jeszcze na buście. Ja nie muszę się z nim bić. Po prostu zaatakować tego małego, żeby dał mi expa trochę. Nie wiem, co to naprawdę <laughs> robi. Daj mu jeden punkt czegoś tam, z tego, 5 punktów czegoś tam, ale nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. Oj, teraz to się w dżungli przydaje taka postać. Bez kitu, jaki dobry z niego dżungler jest, tylko musi sobie trochę ponabijać punktów. Chodź tu. No, no i co? I co? No i co? Chodź tu. No. Co, ja to koko koko? Kto tu się koko koko robi chyba? Dojazd. Dojazd, dojazd. Full, full, full. Mam ją. Nie, nie opłaca się, nie opłaca się teraz. Jak stchórzyła. Nie opłacało mi się, wieża by mnie zabiła. Wolę się na spokojnie cofnąć. Kurczę, ale zacięta rozgrywka jest. No. W ogóle zauważyłem, że znowu przestałem rzucać wizję. Ale taki, o, czerwony właśnie okrąg jest. Nie taki, nie o taki mi chodzi. Jakby takie skanowanie drona. Nie wiem, jak to działa dokładnie i co jest lepsze. Mi się wydaje, że ta wizja chyba. Wizja jest też na dłużej. No i co? No, masz problem? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem? Patrz, ja cię tutaj, o pyk, jeszcze jestem nieśmiertelny. Oj, nie, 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 teraz, nie, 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 nie. Wow! Let's go! Nie bij, nie! <laughs> Dlaczego? Epic Kurczak 1. Widać tutaj fana Angry Birds Epic. Albo nie wiem, właśnie tej postaci ja nigdy nie recązuję. Dobra, wiemy już tutaj, kto wygra. Chyba nie my. Ale Fiora wreszcie poległa, udało mi się ją zniszczyć. 1-2. Aha. O, a tutaj mam nagle piękny ping. Przy standoffie miałem 70-80, w LoLu mam 30. No super. I w każdej innej grze mam 30, to 70. Nie wiem z czemu. Wcześniej miałem po 20 czasem ping, a teraz mam nagle po 70, a nikt w sumie nie używa internetu oprócz mnie. Złodziejstwo. Wszystko przez te lekcje. COVID niszczy życie graczom. Dobra, walić już tą wieżę. Najwyżej zrobię sobie recalla i tyle.
No nie, <laughs> ja tak nie. No. Dlaczego? Powiedzcie mi, dlaczego? Tak się dzieje. A oni i tak u nich nie żyje dużo. W sumie jedna osoba, ale. O, ten Master Yi to jest koks. No wiem, moja postać to raczej dżungla. Oni, czy, co? Co? Czy ja gdzieś widziałem Herolda? Herold, no da, na pewno. Mhm. Przestań mi tu kurczakować. Dobra, nagle już nie ma Herolda. Ej, opłaca nam się ją atakować. Dobra, pyk. O. Ha! S, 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 S. Dzięki, mordo. Dobra, udało się to nawet tak na plus. 3, 3, 0. No wiem, że ktoś może sobie powiedzieć, ale wiesz, staty tutaj nie grają roli, nie? Staty to ci nic nie dadzą. Jak przegrasz cały mecz, to co ci po statach 8-0-2? A no to, że wtedy niszczę innych przeciwników, a nie daje się być tylko zabijanym i w ogóle staty są w miarę ważne, staty prawdę powiedzą, jaki jesteś, nie? Jesteś dobrym graczem, no to masz dobre staty, jesteś beznadziejnym cymbałem, no to nikogo nie zabijesz, jesteś i masz staty jak czekolad, 4-0. Lecimy podjazd dżunglera. Oni tu barona biją! Nie ma i teraz my mamy barona, my teraz bierzemy barona. Ha, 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 ha. O nie, przez przypadek chciałem recalla zrobić. Oj, oj. Dobra, teraz boostuję te nasze jednostki. Ojeju, flesza przez przypadek jeszcze. A w sumie jest w miarę równa rozgrywka, jeżeli o to chodzi. Tam na górze sobie po prostu nie radzi ten Braum i tyle, ale dół mają nieźle u nas wykoszony. Co prawda oni mają O nie, no dobra, chociaż hajs pozbieram. Przez przypadek znowu, bo się skupiłem na mapę i po prostu tak sobie latałem tym. Co to? Co to? Oko Saurona! Co to jest? Oko Saurona na mnie patrzy. Niedobrze, zgaduję, że to jest bardzo niedobrze.
O, jaki baron jest po prostu świetny, tylko że nam się pewnie ten efekt skończy niedługo. Znaczy no niedługo, no. Nie wiem, czy to jest tak niedługo. Można naprawdę z tym baronem jeszcze porobić. Czemu te moje miniony tam nic nie robią? Dobra, boostuję was, boostuję was, minionki. Minionki, let's go. I teraz wieża, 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 Twisted Fate. Wieża, pyk. 3, 3, 3, ale mam staty. Nie no, odpowiadają mi, nie mówię, że nie! Musiałem się podwójnym speedem zboostować. Macie miniony. A tu robię recalla już. Muszę się podleczyć. Dobra, i tak pewnie tego nie użyję, ale jest. Minionki, idziecie? Dobra, macie boosta. Nie wiem, w sumie jest Baron w Wild Rifcie, nie? Bo Wild Rift jest krótszy, więc Baron też powinien być na... O, właśnie mi się skończył. No nie! <laughs> Efekt Barona mi się skończył. A i jeszcze mam takie pytanko, co dają smoki w tej grze? Bo ja rozumiem, że ich można zniszczyć, to daje niby expa i hajs, jak to wiadomo, no po niszczeniu potworków, ale coś tak więcej? Coś dają? Tak? Czy nie? O nie! Mam szok. A, czyli że to mnie boostuje w ataku, okej. Gdzie ty jesteś? O nie, Dariuszek! Dariuszek, co ty robisz? Dariuszek, Dariuszek tam chyba leży. Nie, Dariuszek to przetrwał. Dobra, nie wiem, walę im wieżę. Walimy im teraz Nexusa, ta da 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 pa pa. Tak się wygrywa mecze. Tak to się robi po prostu. Brawo! Tryndamere też bym mógł w sumie kupić, ale on jest cały czas na rotacji. Brawo, brawo Dariuszek. Do znajomych, zapro, okej. Wojtek też, bo Polak, Polak. Dark Angel, nie wiem, bo ale nie wbijać się. Okej. No i super. No i ja nie miałem w sumie takich złych stat, nie? Co? No i nie miałem najgorszych w teamie. Ale miałem najmniej punktów w teamie, dobra. Ale Lux moim zdaniem miała i tak gorsze. Tyle razy się wywaliła, że to szok.
Pyk, pyk, punkciki. Dobra, a co tutaj? Tutaj mamy misję i... O, bezpieczna gra, zrobione. I no właśnie, i zbieram niby te 300 jakiegoś takiego skina, tylko że nie do Xayoo, bo ja w sumie nią nie gram. Pierwszy raz ją szczerze widzę na oczy. No bo taka panda Teemo, ale to mi się średnio tak podoba, no. Może coś jeszcze dojdzie. To jest poza tylko, ale co mi z pozy. Sklep, wydarzenia zniknie. A, bo to jest do 3 marca, czyli do moich urodzin. Albo chociaż taką emotkę bym chciał. Czy inną emotkę tego typu, bo no na to nawet, ojeju, na to nawet to ja nie liczę, że mi się coś takiego trafi. To jest znacznik byka. A to jest jakaś błyskotka, czyli pewnie też emotka. O, a... Dopalasz drużyny. No nie wiem, nie wiem. Nie chcę za bardzo. No patrzcie, tu jest to Jarvana. Miss Fortune. To jest, w sumie nie wiem, czyje to jest. Fiora, Annie i Darius. A to już było takie od początku naładowane. O, ho, ho, zagram sobie Alistarem, wchodzę, a to jest... Chciałem sobie, no dobra, zrobię to pod wyzwanie, nagle się okazuje, że to jest wszystko już zrobione. No dobra, nie będę przedłużał, bo to jest mało potrzebne. Żegnam się, do widzenia, elo.